Witam bardzo serdecznie.
I am your instructor, Madam Hooch. For your first lesson, you will fly through these magic rings.
A to już widzieliśmy i tak w poprzednim odcinku. Więc to możemy
Control your broom with the direction keys.
pominąć? Nie możemy pominąć? No.
The speed up and slow down keys adjust your flight speed.
Dobra, dawaj! Lecimy na miotle!
Ready, Potter? On my whistle, then.
Harry! Dobra, jak sterować? A, dobra, spacją. O!
Watch yourself, Mr.
Okej.
Potter.
Ciężko się steruje, nie powiem.
Now let's see how you do with smaller rings.
Ja pierdzie... O!
Always keep an eye on the next hoop.
Nie ma szans, żebym zdążył 82 obręcze zrobić w tak krótkim czasie.
Let's add a bit of height.
O, ja nie mogę. Ale ciężkie sterowanie. Ała.
These rings should challenge you.
Dobra. Ja nie mogę. Jakby sorry, tutaj naprawdę trzeba się skupić.
I believe you have a natural talent for this.
Hogwarts, Hogwarts, ukochany Hogwarts, tu, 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 tu. Au. Dobra, nie ogarnąłem. O nie! Czy ja muszę serio po to wracać?
Always keep an eye on the next hoop.
O no. Pani Hooch, dlaczego pani mi to robi?
There are bonus house points for a perfect score.
Au, au, au! Ale się... <laughs> Perfekcyjne sterowanie. Muszę przyznać. Nie da rady.
You could have been quicker, but you got through.
Mogłeś być szybszy, ale udało ci się przelecieć 5 punktów dla Gryffindoru.
5 points for Gryffindor. From now on, you may practice flying at any time.
Dzięki!
You will find the option on the main menu.
To dało się szybciej? Jak niby? Jak się sprintuje? Halo?
Time for your charms lesson now.
Good day, Mr. Potter.
Idziemy na zaklęcia i uroki, cudownie. Och. Powtórzyłbym. <gasps> Ty, Alohomora będzie. Dobra, ja tu chcę zobaczyć sterowanie. No, shiftem, halo. Czy ja mogę biegać? Nie mogę biegać, really? Co za bezsens. I flipendo! O, fasolka. A tu druga. O, i save. To zapiszmy. Siema.
Have a good day.
No, tobie też, mordo. Hermiona.
You're early for the lesson, Harry, but I'll teach you a new spell I've learnt on my own. The spell I learned is Alohomora. It will open magically locked things, but don't get into any mischief.
Ale nie do psot XD.
This is the symbol for Alohomora.
O nie!
When I stop, hold down the mouse button and make the same pattern. Then let go of the button.
Czy Hermiona będzie nam punkty dawała? O, w dupę. No to już widzę, że... Oj, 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 oj. Alohomora!
That was good, but I know you can do even better.
Naprawdę?
Great, Harry. I'm sure Professor Flitwick would give you 5 house points for that charm.
<laughs>
Practice makes perfect, so give it another go.
Alohomora! Superancko. Muszę odsunąć kilka rzeczy. No dobra, ale jest 90%. Ja jestem zadowolony.
Marvellous! You're very good at this, Harry. That was really well done, Harry.
No i super, kurna, 90 punktów zdobyte, elo.
Professor Flitwick would award you at least 10 house points. Practice makes perfect, so give it another go.
Who is the boss now? No i elo. No dobra, dobra, dobra. Jak będzie 95%, to jestem super czarownikiem.
That was brilliant, Harry. Professor Flitwick will be very pleased with that attempt, Harry. I'm sure he'd give you 15 house points. You're getting the hang of this.
Let's go, dawaj.
Dobra. O nie. Nie uda się. Ło! Na styk! Na styk! <laughs>
Marvellous! You're very good at this, Harry.
Jestem lepszym czarownikiem od ciebie, Hermiona.
That was brilliant, Harry. Professor Flitwick would award you at least 20 house points.
125 punktów. Who is the boss? Oczywiście, że Harry Potter.
Now you try using Alohomora. We still have a few minutes before the charms lesson.
Dobrze, Hermiona.
That door in front of you is magically locked. Cast Alohomora to open it.
Alohomora! Ty, ale... Harry. Alohomora! No i super.
You've got it. Now, can you find the two secrets in this room?
Dwa sekrety tej komnaty? Dobra. Najpierw tak, najpierw bym użył na temu panu Flipendo. Oczywiście. A drugi sekret? No oczywiście, no jak żeby inaczej.
If you're done admiring yourself, Harry, take a look at that magical chest.
Czy to jest? Dobra, już myślałem, że to jest zwierciadło Ein Eingarp.
Cast Alohomora to unlock it.
Ale tam była karta! Jestem czegoś ciekaw. I Slytherin jest dalej od nas. <laughs> No, not good. Karta tam była, Hermiona! Oddaj mi kartę! Hermiona, daj mi kartę! Oj, tutaj też. O!
Charms class is through this door.
Ja nie chcę zaklęć i uroków! Karta tam była! Ja tam nie chcę iść. Czy ja mogę się wrócić? Ale bez sens. No nie! No nie! Ja chciałem wrócić. O! Tam karta była! Harry! Mogę iść najpierw po tą kartę. Chyba nie będzie już szansy, żeby ją zdobyć, prawda? To będzie.
Ej, tu jest kociołek. Flipendo. No nie. Ej, Hermiona mnie w bambuko zrobiła, ty. Oddaj moją kartę, Granger. No dobra.
Welcome, young wizards. I am Professor Flitwick, and today you will learn the levitation spell Wingardium Leviosa.
Co będziemy się... Wingardium Leviosa będziemy się uczyć. Wingardium Leviosa!
Observe the correct Wingardium Leviosa symbol. When I stop, hold down the mouse button and follow the pattern, then release the button.
Obrót i trach. Nie, obrót i trach. Wingardium Leviosa. Dobrze. O, trochę mi mycha zjechała. Ciężkie. Ale dobrze, udało się. Jak będę znowu miał kolejne 50 punktów, to jestem bossem tej gry.
Good work, Mr. Potter, but you still have room to improve.
I bardzo was proszę wtedy o subskrypcję.
5 points for Gryffindor. Let's continue with the lesson, Mr. Potter.
Dawaj. Dawaj. Dobra. Coś tam się udało. Trochę mi mycha zjechała, ja bym zmniejszył czułość. Jeśli by się dało.
That's good for a first year, Mr.
Chyba nie zdobędę jednak tych 95 punktów procentowych.
Potter. 10 points for Gryffindor. Try going slightly faster this time.
Nie mogę szybciej, ja nie umiem. No dobra, zobaczymy. Okej, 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 dobra.
Most impressive, Mr. Potter. 15 points for Gryffindor. Try going slightly faster this time.
Zobaczymy, czy się uda. Oj, nie udało. Uuu. Nie uda się, zjechało mi się za mocno. Po raz pierwszy nie będzie 50 punktów. No nic no.
Oh dear, that was awfully close.
No nic no. Nie zawsze można być we wszystkim najlepszym, prawda?
You may now enter the Wingardium Leviosa Challenge to practice the spell.
Super! Challenge Wingardium Leviosa!
Follow me, Mr. Potter.
Jeszcze pewnie będziemy się jakiś Spongifus uczyć albo coś. Nie, Spongify tutaj nie ma.
Cast Wingardium Leviosa on that statue, then move it onto that large plate.
Okej.
Wingardium Leviosa!
Czekam na walkę Harry'ego z Voldemortem, naprawdę.
Well done! Now go and collect the challenge stars. I'll meet You at the end. Good luck, Mr.
Okej.
Potter.
Dobra, dawaj. Czy będą tu jakieś znajdźki z Alohomorą albo coś, bo trochę bym tu poszukał parę rzeczy. Czemu ja nie mogę sprinta użyć? God damn it. Dobra, fasolki zawsze spoko. Tutaj nic, no dobrze, dobrze, dobrze. Oh gosh. Sorry mordy, ale not today. Okej. Okej. Okej, skrzyneczka, znaczy gwiazdeczka. Tudzież, o właśnie to. Kociołek. Przydałaby się żaba czekoladowa, tak szczerze. O, jak tu dużo skarbów! Ja się cieszę, tu jest bardzo dużo skarbów, mi to pasuje. Ej. Co to nam tutaj dało? Skrzyneczka. Fasolki, super. No dobrze. Mamy tutaj to. Flipendo. Dobra. I co my tutaj mamy? Okej. Nie wiem co, gdzie i jak, ale okej. O, no, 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 no. Halo? Panie gnomie. Ja sobie pana tu nie życzę. Nie życzę sobie pana obecności w tym obszarze. Dobra, no może być. Nie tego chciałem, ale okej. Ja nie mogę dalej polecieć tym. Ty kurde. <laughs> Sorry, mordo. But not today, przyjacielu. Ty co jest? Wingardium Leviosa! Dobra. Jedno otwarte. Teraz tym drugim trzeba się zająć. Harry, dawaj. O, to ja o każdym poranku. Dobrze.
Ten, jak perspektywy nie widać, no to nic dziwnego, że je... Wingardium Leviosa. No i git. Można iść dalej, but where? A, tam. Dobra. Mamy dwie gwiazdki. Dobra, teraz pytanie, gdzie może się... A, tutaj. To co, spadamy w przestrzeń w dół. Wyobraź to sobie. No super, kurde. Platforma obywatelska się rusza. Tam był save! I gwiazdka! Tam też jest. I tam na dole też. 3. Tam jest czwarta. Tam na dole jest piąta. Tylko jak się tam do niej dostać? 4. To za chwilę. Dobra. Superancko. Tutaj coś mam. A, to jest to, dobra. Dobra, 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 dobra. Wingardium Leviosa. Dobra, i co to nam otworzy? O, ciekawe. Pewnie jakaś znajdźka. Zaraz zobaczymy, co tu może być. Dobra, flipendo. A, haha, dobrze. Dobrze jednak pomyślałem. Ty! To lustro da się otworzyć. No nie wierzę. O, parkour! Le parkour de Potter. Karta!
Zaraz wrócę. Bo tu możemy zakończyć bardzo nieprzychylnie grę. Choć kurde. Nie, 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 nie. No nie! Mhm. Jak daleko w tyle jestem? Mhm, bardzo. Bardzo daleko. Kurcze! Harry! Naucz się skakać! Jasny gwint.
Wingardium Leviosa!
Dobra. Okej, dobra.
Alohomora! Wingardium Leviosa!
Wingardium Leviosa! Dobra. Musimy jeszcze raz tutaj to skorygować. No!
Wingardium Leviosa!
Dobrze.
Flipendo!
Dobra, zajmijmy się tą platformą. Dobrze. I dopiero potem zajmiemy się tą resztą. No dawaj, dawaj, dawaj.
O Jezu, i ona tak będzie serotować. Mhm, super. Fajnie. Okej. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest 5 na 6 chyba. Teraz musimy poczekać, aż to się łaskawie wróci. Żebyśmy po tamto wrócili. No jest takie kombinowanko. Okej. Na razie tu nie chcę iść, bo to może oznaczać koniec misji. A bardzo bym nie chciał, żeby to był koniec misji. Tak, Harry, poprawiaj sobie okularki, bardzo ładnie. Dobrze. Nie, to nie to. To tutaj. Alohomora! Dobrze. A teraz tak chyba nie trzeszczy, jak w poprzednim odcinku. Dźwięk. Tak, teraz wszystko jest git. Ciekawe, od czego to zależy. Fasolki, fasolki, fasolki. Fasolki, fasolki, fasolki. Jeszcze nie Harry. I tu była gdzieś karta. Naprawdę jestem ciekaw, czy tamtą kartę można będzie zdobyć. Dobra, jest karta. Halo? O. Kogo zdobyliśmy? Jakiś leprikon. Ui, o! Przeskoczyłem. A, okej, czyli jakbym tu wskoczył, to i tak by to nic nie dało. To jest po prostu takie... Aha, to jest takie odbicie lustrzane. Ty, fajnie! Ej! Tu się EA postarało! Tu się postarali.
Dobra. No, dawaj. Leć, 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 leć. O. O, nie, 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 nie. O, ale bym się zdenerwował, nie? O, udało się.
Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge.
No i super.
You've collected all the challenge stars. 20 points for Gryffindor. Now, off you go.
No i superancko, dziękuję. <laughs> Idzie sobie pan profesor. No dobrze. Czyli co? Mogę wyjść?
Wingardium Leviosa!
Gdzie to jest platforma, dzięki której będę mógł sobie odejść stąd? A, tutaj, za mną, dobra. O! I skrzyneczka na do widzenia, jak Wilusia. Dobra, ale ja bym chciał tutaj stąd wyjść. Czy ja mogę? Czy to tak niezbyt? Czy co? Halo? Panie profesorze! Ej, bez kitu. A. <laughs> Okej. No dobra. Gdzie ja jestem?
Flipendo!
No szczerze mówiąc, wróciłbym sobie w okolice sali zaklęć. O, Hedwisia. Harry, nie spóźnij się na zajęcia z zielarstwa. Czekam na ciebie przed wejściem do cieplarni. Do zobaczenia, Hermiona. No okej. Dobrze, ale to w kolejnym odcineczku. To już w kolejnym odcinku naszych przygód z Harrym Potterem i jego cudownymi, magicznymi przygodami. A tymczasem, drodzy widzowie oglądający tę cudowną serię, bardzo bym chciał wam podziękować za oglądanie. Jest karta, super. Bardzo bym chciał wam podziękować za oglądanie filmu. Jeszcze sobie zobaczymy na koniec te dwie karty. Tą trzecią kartę, jak uda mi się zdobyć, to też zdobędę.
Więc zobaczmy, cóż to są za karty, które mamy. Aktualnie jest Bardok Maldun, przewodniczący Rady Czarodziejów w latach 1448-1450. A tu jest Albert Wafling, znany teoretyk magii. 1899-1981. Czyli umarł w tym samym roku co starzy Harry'ego. No dobrze, to tyle ode mnie. Trzymajcie się cieplutko, na razie, pa pa.